W jednej z górskich miejscowości położonych na południu Polski w malowniczej Lipnicy Wielkiej, funkcjonariusze Straży Granicznej prowadzili rutynową, ale bardzo dokładną kontrolę legalności pobytu cudzoziemców. Na tle tej spokojnej, niemal sielankowej scenerii, która kryła się u podnóży Babiej Góry, doszło do zatrzymania obywatela Gruzji, 49-letniego mężczyzny, który od dłuższego czasu przebywał na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej nielegalnie. Mężczyzna ten był znany lokalnym służbom, ponieważ już wcześniej wydano wobec niego decyzję administracyjną, w której zobowiązano go do opuszczenia Polski. Dokument ten, podpisany przez komendanta placówki Straży Granicznej w Zakopanem, nosił datę z października 2024 roku i jasno określał, że cudzoziemiec ma obowiązek niezwłocznie opuścić granice państwa. Pomimo tego Gruzin zignorował decyzję polskich władz i nadal pozostawał na terenie kraju, łamiąc przepisy dotyczące pobytu cudzoziemców. W połowie kwietnia bieżącego roku funkcjonariusze Straży Granicznej z Zakopanego podczas prowadzenia działań operacyjnych w regionie ponownie natknęli się na tego samego obywatela Gruzji. Po krótkiej, ale zdecydowanej interwencji został on zatrzymany, a jego dokumenty podróży zostały tymczasowo zatrzymane przez służby. Wówczas wydano również postanowienie, na mocy którego cudzoziemiec musiał zamieszkać w ściśle określonym miejscu i zobowiązano go do stawiania się osobiście w siedzibie zakopiańskiej placówki Straży Granicznej w wyznaczonych dniach. Takie środki zapobiegawcze miały na celu uniemożliwienie mu dalszego uchylania się od decyzji administracyjnej i przygotowanie do przymusowej procedury powrotowej. Władze imigracyjne rozpoczęły wtedy oficjalny proces organizowania jego deportacji. Cały ten proces, choć zgodny z obowiązującymi przepisami prawa, wymagał czasu, koordynacji między odpowiednimi jednostkami oraz spełnienia licznych formalności. Funkcjonariusze musieli zadbać o to, by cały przebieg deportacji był zgodny z normami humanitarnymi i zapewniał bezpieczeństwo wszystkim zaangażowanym stronom. Ostatecznie po kilku tygodniach działań procedura powrotowa została zakończona. Wczoraj w godzinach przedpołudniowych, w otoczeniu podhalańskich gór wciąż przykrytych resztkami topniejącego śniegu, obywatel Gruzji został oficjalnie doprowadzony do siedziby placówki Straży Granicznej w Zakopanem. Tam, pod nadzorem kilku funkcjonariuszy, rozpoczęto operację przewozu go do innej placówki, tym razem w Radomiu. Cała podróż odbyła się pod konwojem, zgodnie z wytycznymi dotyczącymi przymusowych powrotów cudzoziemców. W Radomiu nastąpił ostatni etap tej historii. Mężczyzna został objęty tak zwaną przymusową operacją powrotu drogą lotniczą, która została wcześniej starannie zaplanowana i skoordynowana z odpowiednimi służbami granicznymi. Lot, podczas którego cudzoziemiec miał zostać przewieziony z powrotem do swojego kraju pochodzenia, odbył się bez incydentów.
Tym samym zakończyła się jego trwająca kilka miesięcy obecność na terytorium Polski, która od początku nie miała oparcia w obowiązujących przepisach. Cała sytuacja była kolejnym przykładem skrupulatnego działania polskich służb granicznych, które na co dzień dbają o to, by przestrzegane były przepisy prawa migracyjnego i by osoby przebywające w Polsce robiły to legalnie. W cieniu tatrzańskich szczytów rozegrała się więc historia, która choć nie była spektakularna, stanowiła ważny fragment większej układanki związanej z kontrolą nad bezpieczeństwem granic i porządkiem publicznym.